Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy nagrywać część drugą belonki. Teraz będziemy pokazywać, bo ja zaspałam, a tata wstał bardzo wcześnie, no i tata wszystko zaczął robić.
No, musiałaś zjeść śniadanko. Tak, belonki tutaj wisiały e, przez dobre półtorej godzinki, suszyły się na słonku. No ale że Julcia zasnęła, beczka już jest rozpalona. Tutaj, tutaj dosychają nasze, nasze belonki. Sam już wędza ręce. Tak.
Tak.
Wszystko. Masz, masz Julcia, nagraj, jak te belonki tam wyglądają. Pokaż. Pokaż. O. Dobra, już, okej. Bo dymu tam pełno. Mhm. Tak wyglądają beloneczki. Termometr mamy tutaj siedemdziesiąt pięć stopni.
Na razie.
Tak, znaczy no to jest do, do odpowiednia temperaturka. One sobie dosychają. Tak to wygląda. Tutaj jest, tutaj jest palenisko. O.
Tylko zabrałam tacie, jak była.
No mój, mój pogrzebacz gdzieś biegała i, i zebrała. No ale to nie jest ważne. Damy sobie radę.
Mamy patyk.
Mamy patyk, tak jest. Pokaż, Julia, jak patykiem można pogrzebać. O, pięknie, tak jest. Dobra. Okej, nie niszcz tego ognia, proszę cię. Bo za, o, no i patyk poszedł. Tak to wygląda. Wędzimy dębem.
Ja dla ciebie węgiel tutaj wczoraj przygotowałam.
O, i bardzo dobrze. Wędzimy dębem i buczkiem. No i co? I belonki nasze się tutaj suszą. Suszą się. Wszystko elegancko to wygląda. Ładne okazy. Julia, nie chodź mi po tunelu. Mhm. Tak to wygląda. Wędzenie, wędzenie będzie trwało około czterech godzin. Także tak to wygląda. To nasza Julcia, gospodyni tego programu. <laughs> Śpioch jeden. Nie chciało jej się wstać. A tak jak wczoraj rozmawialiśmy, zapowiadała się brzydka pogoda. Dlatego wcześniej rano postanowiłem to wszystko uruchomić, ten proces.
Ale jest piękna pogoda. Mama się myliła.
No, no jest piękna pogoda. Mama zerkała na pogodynkę, na prognozę pogody. I tam zapowiadali deszcz, ale może trochę później. Więc na razie nam sprzyja pogoda. Zobaczymy, zobaczymy co będzie dalej.
Okej. Na razie, na razie pauzę robimy. Hop, już.
W trzeciej części pokażemy, jak wyciągamy te ryby. Ale pamiętajcie, trzeba tylko... One muszą się suszyć tak dwie godziny, czy ile?
No, po, powinny się suszyć z dwie godzinki, żeby były bardzo suche, bo, bo rybka nie lubi być mokra.
No, to my już żegnamy. No i widzimy się później.